Nadszedł ten piękny dzień. Rower gotowy, ja chyba też. <laughs> Jestem w Leutasch, no i co, ruszamy. A w tamtym kierunku jeszcze nie widać dobrze doliny, potem na pewno ją zobaczycie za chwilę, jak będę jechał. Tutaj po prawej stronie jest Zugspitze. Pierwsze trzydzieści kilometrów do kolejki, później kolejką wjeżdżam do góry, zjeżdżam Blindsee Trail. No dzisiaj około osiemdziesiąt kilometrów przede mną. Życzcie mi powodzenia. No i co, wyruszyliśmy. Jak widzicie, kierujemy się na Geistal. Nawigacja działa na razie. Mam nadzieję, że tak zostanie. Pierwsze osiemdziesiąt kilometrów. Mam nadzieję, że potem będzie z górki. Ogólnie muszę przyznać, że Leutasch to bardzo ładna miejscowość. Bardzo tu przyjemnie jest. Plecak, kurde, mam tak ciężki, że to jest masakra. Mówię, to jest pierwszy raz na etapówce i tak naprawdę jeszcze nie wiem, jak się pakować do końca, co mnie czeka. No i waży dziesięć kilo, <laughs> także no jest tam trochę. Co chwilę są e, miejsca, gdzie można sobie też uzupełnić wodę. Także rzeczywiście nie jest źle. Trochę mam ten plecak ciężki w tym momencie, bo jest około dziesięć kilogramów. Wiem, że jak ktoś to słyszy, to pomyśli sobie, kurde, no bez jaj. Normalnie chyba powinien mieć, nie wiem, do pięciu mniej więcej, no ale no co, no pierwszy raz. Mam nadzieję, że mi plecy nie siądą za szybko. Słuchajcie, jedyne, czego jeszcze nie widziałem w Alpach nigdzie, to są tego typu hamaki. W ogóle mega to fajnie wygląda. Już nie będę się teraz kładł, bo nie mam czasu zbytnio na to, ale, ale są nawet trzy tutaj. Trzy są po kolei, je widać. Fajnie. Bald sind wir nicht gefahren.
The water's rising, it's getting deep.
No już na początku lekki stresik był, w sensie <clears throat> się okazało, że w Geistal jakiś film nagrywają dokumentalny i była przez jakiś czas trasa, trasa zamknięta. Na szczęście czekałem może dziesięć minut, bo ee, pani, która jakby tam wstrzymywała ruch, powiedziała, że też nie wie, ile to będzie trwało, także na szczęście dziesięć minut tylko. Okej.
Old. Run for the levee before the water takes your soul. Sun is setting, soon the darkness will surround, and there won't be no way out now.
Uważaj piękności, uważaj.
Or the water's gonna pull you down. Run for the levee before the river takes your gold.
Tutaj idziesz?
Run for the levee before the water takes your soul. Run for the levee before the river takes your gold. Run for the levee before the water takes your soul. It's getting higher, higher.
Niesamowicie.
The water's getting higher, higher.
Pięknie.
It's getting higher, higher. The water's getting higher, higher. Mm-mm-mm-mm.
Nie, wygląda na to, że krowy wypiły całą wodę. Już widać, że ostatnia tam już dopija resztki. To było dosyć duże jezioro, przynajmniej tak to wyglądało na mapie. No niestety, jedziemy do następnego gdzieś. Kawałek dalej powinno być jeszcze jedno. Znaczy kawałek, no nie wiem ile to mniej więcej jest, no ale powinno być następne jezioro. Zobaczymy.
The water takes your soul. Run for the levee before the river takes your gold. Run for the levee before the water takes your soul. Run for the levee before the river takes your gold. Run for the levee before the water takes your soul.
Tej wody, ale jest po prostu tak czysta, tak pięknie niebieska, lazurowa, że szok. Oczywiście to jest sztuczny zbiornik, ale woda jest niesamowita. W ogóle teraz w połączeniu to jest z tą górą, znaczy to jest Zugspitze, to jest druga strona Zugspitze. Piękne miejsce. Niezłe poroże, ziom. Wow.
Okej, dotarłem do Lermos. Tutaj jest kolejka, <laughs> mam nadzieję, że jeździ. No i wjeżdżam na szczyt tej góry i potem jest zjazd y, trasą a, Blindsee Trail. No, podobno z bardzo ładnym widokiem na jezioro Blindsee. Także nie mogę się doczekać, mam nadzieję, że kolejka jeździ. Na razie żadnej nie widzę. No ale mam nadzieję, że jeżdżą. trzydzieści kilometrów pierwsze już za mną. Także nie jest źle. Jeszcze tylko pięćset. Nie wiem, spójrzcie na miejscowości, ale są po prostu bajeczne, nie? Coś pięknego. Bardzo zadbane. Niesamowicie, jak to powiedzieć, ukwiecone. Naprawdę śliczne. Właściwie każdy dom ma przepięknie zadbany ogród. Kwiaty, no pięknie. Super, takie. Naprawdę, szczerze mówiąc, ten rower tutaj tak wisi, że jestem lekko przerażony. Rzeczywiście, tak jak Paweł z Endurofiny mówił, jak wjeżdżał dokładnie tą kolejką, no mówi, że z duszą na ramieniu, jak się patrzy na ten rower, po prostu wyobrażasz sobie, że on zaraz tu spadnie i naprawdę jest, no, nieciekawie. Mam nadzieję, no tam na górze podobno, tak jak widziałem dziś u niego na filmach, to już wjeżdża rower jakby do kolejki, ale tutaj no to to wygląda nieciekawie. No, w każdym bądź razie kolejka otwarta, wjeżdżam na górę i Blindsee Trail. No więc kolejna kolejka, na szczęście tutaj rower wjeżdża do środka. <laughs> Także bomba, przynajmniej stresu nie ma. Ogólnie widoki są piękne, szkoda, że szyby są brudne, bo było na pewno fajnie to wszystko widać. Wjeżdżamy już, nie pamiętam, chyba na dwa tysiące dwieście metrów. Także mamy piękny widok na Eschenwald, mamy piękny widok na lermos. Widok nieziemski. Wjechaliśmy na dwa tysiące pięćdziesiąt metrów. I tam, gdzie widać jezioro, tam zaczyna się, e, tam się zaczyna trasa zjazdowa Blindsee Trail.
Yeah, you know I'm a beast. You know I'm a beast. Welcome to the feast. My whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat. Hey, you know I'm a beast. You know I'm a beast. Welcome to the feast. My whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat. Hey, you know I'm a beast.
Can I run up the score? Run up the board, breaking the mold. Ay, ay, walking the door, you know what happened? We step on the floor. Ay, ay, coming for more, you don't want problems, you already know it. Ay, ay, put my mind to it, you already know I'm finna go do it. Ay, yeah, yeah, I'm locked in And I feel like Mach ten, ayy. Walk into a room, chest up with my chin, ayy. Already finished for this joint, even begin, ayy. Win is what I am, I cannot ever pretend, ayy. Yeah, never pretend, ayy. Back in the lab again, ayy. You are not touching the friends, ayy. You are not touching the can, ayy. Putting the points on the board, I'm killing the boys, you know what it is, ayy. Ayy, switching the moves, no number two, I came in to win. I said I'm tapped in with the action, even got the master on a master. I can never move passive, I'm active, I can make them go ghost on this Casper.
O.
Wanna know who running it, just ask us. On the track, I'm gunning it, I'm blasting this, that gas, diesel, shacking dog.
Serwus.
You know I'm a beast. You know I'm a beast.
Okej, słuchajcie, ogólnie trasa się okazała <laughs> dosyć trudna, szczerze mówiąc. Jest bardzo dużo ostrych kamieni i naprawdę przynajmniej ten początek tutaj nie był za łatwy. Trochę też schodziłem, bo, że tak powiem, mam przed sobą jeszcze pięćset kilometrów, także wolałbym dojechać też cały i w miarę jakoś też tego roweru gdzieś tam nie naprawiać, też uważać trzeba na opony i tak dalej, i przerzutki, także wolę sobie delikatnie jechać. Ale dobra, to jest mało ważne. Spójrzcie na blindzę.
Welcome to the feast, my whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat, ayy. You know I'm a beast. You know I'm a beast. Welcome to the feast, my whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat, ayy. You know I'm a beast.
Hold up, hold up. Pay attention, this is beast mode. Got an edge on the game like a cheat code. Had to tighten up my focus like a peephole. I want the rings and the chains like I'm Depot. Big dog walking, check my status. We established when it's show. Time to squat, making plays. Ooh, it's magic like some we want the smoke. Y'all ain't really about that action. We got perfect off the practice. They ain't working, so they lack it. I've been hungry all my life. I ain't passing up a plate. I can't quit until I win. I ain't having no debates. This is sacrificing heart. That's exactly what it takes. So I'm going full throttle. That me back up out my way. Yeah, I promise you, you cannot stop me. Now when the whole team got me, I know this sound cocky, but watch me. I'ma show you what hard work got me. Parameters. You are not dealing with amateurs. You and your team cannot handle us. This excellence. Rich standard up, cause you know.
You know I'm a beast. You know I'm a beast. Welcome to the feast, my whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat, ayy. You know I'm a beast. You know I'm a beast. Welcome to the feast, my whole team off the leash. We don't know defeat. Everybody eat, ayy. You know I'm a beast.
Hej, dotarłem do Landeck. Bei euch Zimmer reserviert.
Sehr gut.
Ah, siebenundzwanzig, perfekt.
So.
<laughs> Super, danke.